Okej, dobrze, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Vader, a my dzisiaj odbędziemy walkę.
Ten ptak może być ostatnim z gatunku.
Ciężką walkę. Ostatni ptak SHYYO. O, i to jest wszystko, co możemy zdobyć na temat kultury Wookiee. To fajnie. To było ciekawe. Aj. Czy tutaj jest coś, co mogę jeszcze znaleźć? Chyba nie, bo tam jest z tego światełko z punktu zapisu. A my jeszcze uleczymy tutaj ptaszka teraz. Chyba tak? Chyba tak, ptak.
Pomożemy, ale musimy być ostrożni. Nie wystraszmy go. Hej! W porządku. Nie skrzywdzimy cię. Przyjaciele, rozumiesz? Kumple. W porządku.
Oj wej. No to nieprzyjemne.
To część statku dziewiątej siostry. Usuńmy to. To trochę zaboli, dobrze? Wybacz.
Sobie nawet nie wyobrażam, jak to go musi boleć.
Dzięki, Bidi.
Serio.
I gotowe. O.
Jej!
Ta. Chociaż tyle.
Jej, ptaszek. Pomogliśmy ptaszorowi. Jej. Super. Super. Świetnie, po prostu. Co ty tam znalazłeś? Legowisko ptaka?
Przyjacielu, nie widziałem piękniejszego widoku niż ten ze szczytu tego drzewa.
Nie. No to na pewno. Dobra, gdzie my się mamy udać? Tak konkretnie? W tym momencie? No tak. Znaczy niewiele, niewiele wiem. Chyba tędy, dobra, okej. Czyżbyśmy mieli podwózkę ptaka? Tak.
Podrzucisz nas?
Yeah! Super. <laughs> Coraz bliżej ku zagładzie. Yeah, ale fajnie.
Ej, to jest kapitalny widok, naprawdę. Wow.
Jest jeszcze tyle nietkniętych miejsc.
Jej. No, to wygląda zacnie. To trzeba oddać. Ua. O Jezus. Ale źle kichnąłem. Coś nawet nie kichnąłem. To, co zrobiłem, było złe. Ale cudowny widok. Cudowny widok. To trzeba oddać.
Masz coś? Spisałeś się.
Co masz, Billy One? Hmm? A, modyfikacja, co? Czy tylko miecz? Tylko ulepszenie miecza, tak? A nie tylko! To nie jest takie tylko ulepszenie miecza. Co my tu dostaniemy? Oh, man. Mamy podwójny miecz w końcu? Tak. Zacnie. Yeah. To teraz możemy walczyć podwójnymi dwoma. Świetnie. Kapitalnie.
Dobrze się bawisz?
Tak, to na pewno nam pomoże. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Yeah.
Szukasz czegoś?
No tam powinien być jeszcze zapis. Dokładnie w tym miejscu. A tutaj... Właśnie.
W końcu znalazłem to. Astrium. Używane przez mędrców tysiące lat temu.
Tak.
Trzymam w dłoni część galaktycznej historii.
O, nie wiem, jak się odwdzięczę Tarfulowi. Wiesz, co to oznacza, przyjacielu? Nie muszę wracać na Dathomirę! Mrok zniweczył wszystkie próby odnalezienia Astrium w grobowcu Kudżeta, lecz moc! Moc otworzyła nam nową drogę.
Grobowiec Kudżeta.
Tak. Yeah. Grobowiec Kudżeta na Dathomirze. To będzie nasz przedostatni przystanek przed śmiercią. Ale zanim sobie polecimy na Dathomirę, to myślę, że odwiedzimy sobie Bogano. Żeby trochę podlevelować. Chociaż może nie, może faktycznie nie, nie wiem. I tutaj walka, tak? Owej, przygotujcie się, będzie dużo śmierci pewnie. A. Dziewiąta siostra.
Znów cię znalazłam.
Dość niszczenia tego świata!
Nie wiem, dlaczego druga siostra uważa, że jesteś taki ważny. Lubi pamiątki, ale...
Tak.
Mnie wspominki nie pociągają, a ty nie jesteś tego wart.
Ej, ej.
Więc załatwmy to szybko.
Ha, well. Moja droga.
Trafisz mnie? Śmiało!
Myślę, że będę w stanie cię trafić. Problem jest jeden, ona ma strasznie mocne ataki.
Walczymy czy jak?
Też, więc trzeba z tym uważać w dużej mierze.
Nie chcesz się sparzyć?
Plus ona później otworzy nam otworzy swoją chorą sekwencję
Bidi! Bidi, z tym!
z podwójnym mieczem. I to będzie bardzo zła sekwencja, naprawdę. Będzie ciężka do przebicia. To będzie ciężkie teraz. Jeśli dobrze pamiętam.
Na śmiecia.
A jak na Jedi?
Nieźle jak na śmiecie. Na śmiecia.
Jest jakaś różnica?
Bo teraz się posługiwała tym samym stylem, którym posługiwała się dziewiąta siostra. Druga siostra, przepraszam, ale teraz.
Nie zablokujesz wszystkiego!
Nie zamierzam. Ta. Trzeba uważać tutaj naprawdę w tej walce z nią. Bo zdradliwe są te jej ataki momentami. Właśnie. I sama gra też bardzo często bierze i... A, właśnie.
Porwałam i dzieciaka, i to ptaszysko.
Fuck. Ale źle. Jest! Jest! Udało się. Udało się. Nie damy się. Nie daj się. Jest! Jest! Mamy to. Panie, mamy to. Odcięliśmy jej dłoń. <laughs>
To koniec.
Giń. Małpo. Czy tam czymkolwiek jesteś.
Inkwizycja nauczyła mnie przezwyciężać każdą trudność. Gdy wyrzekniesz się siebie, ręka jest niczym.
A, shit. Nie, nie gadaj. Nie gadaj!
Byłam kiedyś Jedi.
A. Najgorzej.
Zabawnie byłoby cię pojmać. Patrzę, jak łamią cię tak jak nas! Złościsz się! Poczekaj na izolację! Tortury! Okaleczenie! Twoi przyjaciele!
Nie dam ci gnąć!
Nie powstrzymasz Imperium!
What? <laughs> Jezus. To jest...
Ale ciebie tak.
Ogólnie rzecz biorąc, to jest bardziej taki, wiecie, krzyk rozpaczy niż poddanie się woli Imperium. Naprawdę. Jezus, to jest smutne. To nie powinno tak brzmieć, będąc inkwizytorem.
Zabiliśmy inkwizytorkę.
Czy ją zabiliście? Chyba tak. Nie wiesz. Chyba tak.
Myślałem, że nie żyjesz.
Ale źle. Boże, w ostatniej chwili po prostu
Wszystko dobrze. Musimy wracać. Cere i Greez czekają.
bardzo, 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 <laughs> bardzo w ostatniej chwili się udało to zrobić. Dame, byłem bardzo umierający. Tam bardzo, <laughs> zdecydowanie. Dame.